Cześć wszystkim. Dzisiaj jesteśmy na polach. Takie pola pod lasem. Chodzimy, szukamy kamieni. Za chwilkę pokażę pierwszą znajdkę z tego miejsca. Tak, mamy tutaj pierwszą znajdkę. Agat mszysty. Malutki fragment. Ale bardzo ładny. Jak widać. Super. Szukamy dalej. Tutaj mamy znajdkę Leo. Całe jajeczko agatowe. Pokaż. Jest dosyć lekki jak na swoją wielkość. Podejrzewam, że w środku może być jakaś geoda. Super wygląda w ogóle. Że się tak ułożył, nie? Okej. Grzebiemy dalej. Przed chwilą podniosłem. Moment, tutaj Sara popsika. Okej, dziękuję. Takiego agacika.
Wygląda jak spleśniały.
No dokładnie. <laughs> Naprawdę ciekawy i powiem szczerze, chyba pierwszy raz dopiero w życiu takiego znalazłem. Z taką ilością kropek. <laughs>
Przypominam, że za niedługo rok szkolny, przydałoby się otworzyć te śniadaniówki.
No, no. <laughs> Tam też mogą być takie spleśniaki. <laughs> Ale super, naprawdę, no wow. <laughs> Tak, tutaj mamy coś też ciekawego. Tylko popsikaj Sara. Wow. Dobra. Takie drewienko. Bardzo ładne zresztą. Kawałek klocka. No, w takich barwach tutaj akurat w tych rejonach bardzo rzadko się znajduje. Ale ten jest naprawdę super.
Taki okaz od razu na półkę. No, szukamy dalej. Tak, przed chwilą Leo tutaj <laughs> szaleńczym okrzykiem nas przywołała. I powiem szczerze, jest po co. <laughs> Wow. Dobra, daj mi go, ja sobie go nagram z każdej strony teraz. Mam nadzieję, że kamera odda te kolory, które tutaj widzimy na żywo. <laughs> Jest naprawdę konkret. Wow, patrz w ogóle, widziałaś z tej strony?
Nie, nie widziałam go jeszcze.
Patrz.
Wow.
Czekaj, spróbuję to zbliżyć jakoś. Wow. Nie no, naprawdę, wow. Chyba pierwsze tego typu znalezisko na tym polu. I żyłki tutaj jakieś, no wow. <laughs> Proszę, jesteś z siebie zadowolona?
Jestem bardzo zadowolona. Udany wypad. Podoba mi się.
Uła.
Ale ma wzorki, jak z Meksyku.
No, znalezisko Sary. Ale, <laughs> ale kurczę, ma tych białych wstawek. Patrz z tej strony, zobacz.
Tu jest jakie aż głębokie.
No, tu jeszcze żółty wychodzi.
Jakaś taka geodka się zrobiła, faktycznie. Dobra.
Ale pięknięcie.
No.
Sam raz tam mówił pół.
<laughs> Czekaj, może do światła bardziej. Ale to jest kozak.
Tak.
Nie no, petarda tutaj naprawdę.
Ale wciągnąłem. Tam coś troszeczkę wrzuciłam, ale chyba nie było wstępu.
<laughs> Wow. To jest jakby fioletowawy jeszcze z ametystem?
Co ty?
No.
Nie gadaj.
No jest kawałek. Zobacz tutaj. Fiolecik jakiś delikatny taki.
Czy ja wiem?
Chyba,
Może tak róż wpada i tak się odbija może.
że tak słońce, nie wiem. No ale no nie wiem.
Może.
W każdym razie wow, super.
No, ciekawie wygląda.
To jeszcze są bąble chalcedonowe.
Ale naprawdę kozak.
Dobra, dawaj, nie ma czasu.
Już idziemy, już. Muszę to nagrać, bo jest naprawdę super. I tak, tutaj mamy znalezisko Sary. Jaspis jakiś.
Mówiłam, że nie ma czasu.
Czekaj, tylko ostrość.
Popodnosić.
Wow. A tutaj...
Tylko nie rozdepcz.
Czekaj, no właśnie widzę, że coś...
Ty, to woda pokapała, myślałem, że to ten migdał cały.
A! <laughs>
A to kapa, to nie po co.
A tutaj mamy drewienko Sebastiana.
O, przepraszam.
Leo!
To jest moje.
A, Leo, przepraszam, to jest Leo drewno. No, takie jakieś, ja nie wiem. <laughs>
Pomarszczone, ja nie wiem. Fajne.
Nie no, wow.
Mówiłam, żebyś coś znalazła. <laughs> To znalazła.
Znalazłam? Znalazłam.
Konkret. Dzisiaj Leo już rozbiła bank. Najpierw duży ametyst, wielki w sumie, a teraz drewienko. I to jeszcze jakie fajne.
Sebastian przyszedł, przyniósł nam szczęście.
No.
Tylko sobie nie.
<laughs> Nie no, petardy naprawdę.
Ja mam dużo.
Możesz mieć wszystkiego.
Super.
To oczywiście.
Tak, kończymy dzisiaj taki dość krótki wypad, ale jak widzieliście sami, dość owocny, z czego się bardzo cieszymy. I jak zwykle, jak filmik się podobał, łapka do góry, subskrypcja i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!